Uderzamy w to samo zdanie, jak w te same drzwi. Nikt nie wie, czy są otwarte, czy zamknięte. Uderzamy w bezradności i z niewiedzy, myśląc, że w ten sposób zniszczymy ich obieg. Nieuchwytne jest poza ich dotykiem. Forma imituje materię, choć nią nie jest. Nieustanna praca słowa tylko oddala. Uderzamy głośniej, choć te drzwi nas nie słyszą. To my słyszymy ich formę, jakby przepowiadały nam przyszłość. W każdej chwili mogą odebrać ci słowo, pozbawić prawa do jego zasięgu i wysłowienia. W każdej chwili ktoś może zagarnąć twoje myśli, wyrzec się ciebie, podając się za innego. Drzwi dzielą nie od świata, ale od życia. Próbujemy przedostać się do samych siebie. Labirynty uczuć wznoszą obok drzwi kolejną ich odmianę. Łudzimy się, że nikt nas nie widzi, podczas gdy stanowimy widok z wszystkich okien. Oknami są gesty, czyny, słowa. Oknami jest ciało i śmierć. Jakby wszystkiemu winny był klucz, który stanowi własność każdego.